Witajcie. Zapraszam Was serdecznie na 21 odcinek Losu Szczęścia. Na początku sprawdzimy, jakie są poprawne odpowiedzi na pytania z poprzedniego odcinka. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku było tylko jedno pytanie, ale do pytania były podane trzy fragmenty logo stacji TV. Oto wspomniane zdjęcia. A oto pytanie. Jakie telewizje używały bądź nadal używają tych logo? Odpowiedzi to TVP Polonia, Polsat Zdrowie i Uroda oraz Kino Polska. A teraz pokażę całe ich zdjęcia. A oto wyniki. Otrzymałem odpowiedzi od 7 osób i wszystkie odpowiedziały poprawnie na wszystkie pytania. Każdy otrzymuje więc losowo wybraną liczbę i rozpoczynam losowanie. Dziś wylosowano liczbę 5, więc nagrodę otrzymuje użytkownik TPEVHS. A nagrodą dzisiaj jest 10 lajków pod różnymi filmami. Teraz przedstawię Wam kolejne 3 pytania. Dziś, tak jak miało to miejsce w poprzednim odcinku, również nie będzie trzech pytań, a jedno, a do tego pytania również zaprezentuję trzy fotografie. Tym razem będą to prezenterzy telewizyjni. Dla utrudnienia zdjęcia będą rozmazane. A pytanie do nich jest oczywiste, jak nazywają się przedstawione osoby. Oto wspomniane fotografie. Na odpowiedzi czekam do 9 lipca. Odpowiedzi na te zdjęcia możecie wysyłać wraz ze swoją nazwą kanału na YouTube, na mojego maila kubadvpolska@wp.pl lub poprzez numer gadu-gadu 12582386 albo pisząc w komentarzu pod tym filmem. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.